No bomba, bomba, ja nie dziwię się, że się tutaj wachlujesz, bo gorąco po panelu, jeżeli... <laughs> Nie, nie, ja na, na szczęście na panelu nie byłam i tam się nie szarpałam z Mateuszem, ale za to ty tak. Dlaczego akurat... A, ty... <laughs> Ja nie widziałam, że to piesek.
Ja myślałem, że to ja cię tak łaskoczę.
Ja myślałam... Nie, myślałam, że ty masz kurtkę w ręku.
Eee. Hmm?
No dobrze, to opowiedz może wrażenia z panelu.
Zajebiście.
Tak? Jak ty odebrałeś to, gdy ogłoszona została twoja walka i ludzie w komentarzach napisali, że e, trochę to bez sensu, bo wynik jest znany?
No to zobaczymy dziesiątego grudnia, jaki wynik będzie znany.
Wiedziałeś, że konferencja zakończy się, wasz panel zakończy się w taki sposób, że będziecie się przedrzeźniać? Czy miałeś z tyłu głowy gdzieś to, że jednak może być spokojnie? Czy ten duet musi być dymy?
Nie, no ja to, no, no co, no ja podszedłem na luzie, kręcąc beczkę troszkę z niego i cisnąć mu debili, no bo jest debilem, nie? No nie oszukujmy się, nazwałem rzeczy po imieniu.
Myślisz, że szybciej Scarface'owi do tego, żeby nie było e, z jego udziałem żadnych dymów, czy raczej Mateuszowi Murańskiemu?
To nie, nie interesuje mnie Mateusz Murański za bardzo.
Kto jest większym zadymiarzem?
No ja jestem wyższy, nie?
Jesteś większym zadymiarzem.
Wyższy.
Kto jest lepszym zadymiarzem?
No na pewno też ja, nie? No bo ja to ja, nie?
Czy to tutaj rana jest z dzisiejszego face to face'a?
Nie, tu dostałem nożem.
A jak się czu...
Tak to, dokładnie brzytwą.
Jak z noża.
Z brzytwy.
Co się stało?
Barber się zaciął.
Jak się czułeś z tym, że Maja Staśko dzisiaj wkroczyła pomiędzy wasze e, face to face?
Ma, Staśko ma tak, że lubi się wpierdalać jak gacie w dupę. No i co ja mogę zrobić? No, zrobiłem co mogłem, czyli trochę ją uciszyłem.
Czy ona cię powstrzymała w jakiś sposób, żebyś nie rzucił się na e, Mateusza?
Nie, co ja przyszedłem się tam rzucać? Nie, ja przyszedłem tam kręcić bekę i kabaret moralnego niepokoju robić, bić będziemy się w klatce. Na konferencjach ja się nie rzucam, żeby kogoś bić, bo po co? Tam ochrona przykleci. Przecież jak próbował, widzieliście, siadłem sobie na stole, była beka, a on tam próbował, kombinował i ja...
A czy ty przyszykowałeś coś specjalnego dla Mateusza?
Tak. Zobaczycie na rundkach.
A odniosłeś się jakoś do tego, że Mateusz nie przyjechał tutaj z Jackiem?
No tak, pytałem, gdzie stary na wielbłądzie. No, że stary kurwa na wielbłądzie zakopał się na pustyni. <laughs>
Okej. To jest dość ciekawe.
Tak.
Mateusz ma więcej walk stoczonych niż ty, jeżeli chodzi o gale freakowe. E, jak się czujesz z tym, że ty masz ich trochę mniej i nie trwały one zbyt długo?
Eee...
Rozumiem, że to będzie szybka, szybka walka.
Chujowo, nie? Chujowo się, chujowo się z tym czuję, jak mam się z tym czuć.
Okres rekonwalescencji po twojej ostatniej walce był bardzo szybki, bardzo szybko powracasz na e, właściwe tory. E, nie boisz się, że ta kontuzja może gdzieś tam się odnowić w trakcie, czy to przygotowań, czy, czy walki?
Nie no, już sparuję, wszystko jest okej.
Nic totalnie.
Nie, no ile można się goić na hormonie. <laughs>
Widzę, że humor tobie dopisuje. Czy długo dochodziła twoja głowa do siebie po ostatniej walce?
Dalej dochodzi. Tak.
Czy jest szansa, że kiedyś się całkowicie w takim razie wyleczy?
Tak. Po rewanżu z Ferrarim.
A czy Ferrari będzie chciał dać tobie rewanż?
Nie ma wyjścia.
Tak?
Tak.
Masz tak na umowie?
Nie, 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 nie. Mamy mniej więcej taką umowę dżentelmeńską zawartą przed, przed walką tamtą. E, aczkolwiek to jest też to, czego on chce. Zobacz, moja droga, to my pobiliśmy rekordy wyświetleń. To nas wszyscy chcieli, all eyes on me. Więc e, czego innego tu chcieć?
Oprócz dymów e, właśnie dzisiaj na konferencji między tobą a Mateuszem, e, były też dy, dymy między wcześniejszym rywalem Don Diego, czyli Denisem Załęckim. E, czy myślisz, że oni skradli bardziej show niż wy, czy jednak jesteście ponadto, jeżeli chodzi o dzisiejszą konferencję High League pięć?
Ja myślę, że standardowo, jak wszyscy są tu, to ja jestem gdzieś tu. <laughs>
Mateusz Murański ostatnio stoczył pojedynek na trochę innej gali niż freakowej, nie wiem, czy to oglądałeś. E, walczył z dość mocnym rywalem, nie pamiętam już imienia i nazwiska, ale założę się, że oglądałeś.
Trochę, drugą, trzecią rundę oglądałem. Pierwszą.
I co powiesz o jego umiejętnościach, bo dużo osób mówi, że...
Słabo się pokazał w tej walce, ale...
Dużo osób...
No ale bitny jest, nie ma co mu zaodbierać tego, nie?
O tobie?
Nie.
Nie? Jaki masz kontakt z Kacprem Błońskim?
Dobry, normalny.
Jeżeli chodzi o właśnie influencerów, czy ty się z kimkolwiek trzymasz z tego grona, czy masz raczej swoich znajomych?
I, i taki, i trochę z influencerskiego grona i trochę z, ze swojego grona, ale ja bardziej zawsze trzymałem się z artystami a, niż z influencerami. Te influencerzy to takie trochę dziwne pokolenie dla mnie. Znam paru osób normalnych to i, i lubię, tak jak Marcin Dubiel. E, bardzo go lubię. To, co robi Nitra lubię. Też to, co robi, jest ciekawe. Eee...
Za dwa tygodnie walka Zusja oraz e, Esmeraldy Godlewskiej. E, jestem ciekawa, co ty sądzisz o tym zestawieniu?
Ide, ide, idealne partnerki, idealne, no idealnie, idealnie, idealne zestawienie.
Ale czy to jest według ciebie fajne dla widza oglądanie takiego pojedynku, gdzie Zusja ma o wiele większe doświadczenie niż Esmeralda?
Eee, nie wiem, co widzowie chcą oglądać, aczkolwiek moim zdaniem zestawienie jest idealne. To wszystko.
Twój następny wymarzony rywal to jest Amadeusz Ferrari. A czy później masz jakąś listę osób, z którymi ty chciałbyś stoczyć walkę?
Wszyscy są mi obojętni oprócz tego małego gnoja.
Scarface, dziękuję tobie bardzo za rozmowę.
Eee, buziaczki, pa.